Łapy.
Nudzi ci się.
Łapy.
To ja, kurwa.
Myślisz, że nie strzela łapy. Co robisz na moim polu? Łapy. Łapy. Raz, raz, dwa.
Kurwa, nudzi ci się. Ej!
Co tu robisz? Kim jesteś?
Kurwa.
Kim jesteś?
Szo do chuja wafla.
Zobaczę, kim jesteś.
Co ty odpierdalasz?
Czemu nic nie mówisz?
Tak nic nie mówię. Halo, słyszysz mnie?
No. Halo, jesteś? Zmykaj stąd. Radzę ci stąd uciekać. Nie wiem, kim jesteś. A, to ty, siema. Powiedz coś.
Słyszysz mnie, czy mnie nie słyszysz?
Słyszałem ci ciągle, bejtowałem cię.
No widzisz, kurwio.
Tak? Jak?
Ja tak do ciebie uroczo i miło, kurwa, no.
Dobra.
O kurwa.
Żartowałem.
Nudzi ci się.
Nudzi mi się.
No widzę właśnie.
No, oczy.
<laughs> To on! Na chuj tym wyjesz!
Ten samochód, ten y, pogotowia wodnego. To było specjalnie. Nara. Chłop uciekł i musi czekać pięć minut teraz.
<laughs> Ja pierdolę. O Boże.